Cześć, z tej strony Klaudyna z Zielowego Zakątka. To moje podejście do tego filmiku numer cztery. E, jesteśmy teraz, e, znaczy ja jestem w miejscowości Rzepnik, gdzie wybrałam się na warsztaty dzikiego gotowania z Łukaszem Łuczajem. I właśnie jemy to, co się nam udało zebrać. E, jemy taką zupę tom yum z ostrożenia, czy tam ostróżnia. Wiele z niego nie zostało i wygląda teraz tak. Zbieraliśmy to przez jakieś pół godziny, całkiem sporo tego było. Taki ma dość delikatny posmak i zupełnie neutralny, i taką włoskowatą skórkę. I jemy też teraz takie jakby frytki z czyśćca błotnego. I to jest coś bardzo fajnego, trzeba wziąć szpatułkę. Szpatu-, nie, nie szpatułkę, trzeba wziąć łopatę. <coughs> Trzeba wziąć łopatę, wygrzebać to z ziemi i tutaj za mną jest takie ognisko. Później Wam zresztą pokażę. I po prostu smażymy sobie ten czyściec błotny. Jest bardzo fajny, taki bardzo delikatny, jak jakiś side dish czy coś, więc gorąco polecam. No i czekamy teraz na to, co przyniesie nam kolejny dzień. Mamy też topinambur, tutaj chłopaki poszli za rzekę go oczyszczać, jeszcze nie wrócili. Mam nadzieję, że się w końcu uda wrócić i będziemy coś robić z topinamburem. Będziemy też przygotować rzeczy z żołędziami, z tego co wiem. Jemy też rydze i różne inne dziwne grzyby, na których inni ludzie znają się bardziej niż ja. No w każdym razie to tyle, jest bardzo pięknie i słonecznie. Szkoda, że Was tutaj nie ma. <laughs> Dziękuję Kasi za trzymanie aparatu i do usłyszenia w Zielonym Zakątku wkrótce. Cześć, miłego dnia. Done. And done. I teraz zobaczymy, czy się nagrało.
Koniec?
No.